Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj pokazuję, jak łatwo zrobić LPczki w tym patchu 15.4b. Żeby tego dokonać, po prostu bierzesz sobie poradnik mój i grasz sobie Kayle, ponieważ Kayla w tym patchu też jest bardzo mocna. Zobacz, tak to wygląda, tutaj masz rzeczy, możesz sobie skopiować. Dobra, bezsensowne augmenty trafiłem. Nie wiem, wezmę tego kanciarza, chociaż uważam, że to jest głupie. Normalnie powinieneś zrobić ekonomię do 50 sztuk złota, tak jak prawdziwy, mądry człowiek. Ale mam kanciarza, to nie robię ekonomii, tylko roluję tutaj jak wariat. Ale dostaję ponad 9000. Jest to jeden z najlepszych power-upów, jakie możesz dostać na Kayle. Pozostałe to podwójne uderzenie, narastający gniew oraz coś tam 66. Jak jest 66, to to jest to. No dobra, no skoro nie mam odsetek, to mogę co turę rolować, zwłaszcza że jestem na poziomie trzecim, to w ogóle szanse na Kayle mam tutaj zwiększone. Także rolujemy. I nic. Dobra, tego Jace'a jeszcze opierdzielę. I nic. No dobra, no to dupa. Także mój plan z tym kanciarzem jest taki, żeby po prostu co turę rolować po Kayle trójkę i Zaka trójkę. Moja ekonomia jest cały czas na poziomie 30 sztuk złota, więc to czy coś tam zaoszczędzę, czy nie, raczej niczego nie zmieni. W ogóle czemu ja wygrywam jeszcze? Waga ciężka na razie się przyda, kręcimy dalej, jest Kayla jeszcze jedna i jest jeszcze jeden Jill. No dobra, weźmy go. Aczkolwiek cały czas zastanawiam się, dlaczego Zac jeszcze się nie ulepszył. Jakby Zac, co ty masz na swoje usprawiedliwienie? I tutaj kończy się nasza seria wygranych, która wynosiła 2. Raczej nic można by było się pochwalić. Tutaj szukamy oczywiście komponentów dla Kayle. Może zaczniemy od różdżki. Na pewno jest na droższej postaci i różdżek potrzebujemy aż dwie. No ale niestety nie złapałem. W takim razie wezmę piąstkę. Neeko to też postać, którą chcemy docelowo zagrać. W sumie Malzahar też. Także ten Malzahar był ciekawszy w sumie. No i wreszcie Zac się ulepsza. Teraz tak, nie mam żadnej serii wygranych. Jestem na poziomie czwartym, poczekam sobie tutaj, żeby było 8 na 10 i wtedy przekręcę złoto z nadzieją, że dokręcę po prostu Kayle na trójkę. Z Zaka, no nie wiem, Zac jest dosyć daleko. Natomiast jeśli dokręcimy Kayle, to od razu zaczniemy się przesuwać z poziomem. Nie będziemy czekać na tego Zaka, ale w normalnej konfiguracji zrobilibyśmy 50 sztuk złota, kręcili po Zaka i Kayle. Także tutaj wyszły bardzo dziwne sytuacje, których się kompletnie nie spodziewałem, ale takie jest życie. Trafia się Kayla, ale jeszcze cierpliwie poczekamy. Czy jaki Garen z loketem? Wzmacniający medalion. Runda do przodu, o dziwo. Mamy tutaj 6 na 10, także jeszcze tę rundę przeczekamy. Warto się upewnić, czy w ogóle tutaj wygrywamy. Bo jakbyśmy przegrali ze skaliaczkami, to byłby przypał. Łezka, no raczej nie jestem zadowolony z tego, ale jest łuk. Dobra, to zawsze coś. Także Zac dostaje tutaj Gargoyla. Łezkę też położymy, zrobimy Spirit Visage i kręcę. Kupuję jedynki po drodze i Kayla się wbija na trójkę. O dziwo, tego Zaka mam jeszcze dwie sztuki, ale tak jak powiedziałem, będziemy szli do przodu. Także bardzo szybko ta Kayla wbita. Tak przed stage'em czwartym byśmy chcieli ją dokręcić, a my dokręciliśmy ją na początku stage'a trzeciego. Na pewno minusem jest fakt, że nie posiadam żadnego skończonego przedmiotu, ale plusem jest fakt, że posiadam całkiem niezły power-up, bo ponad 9000 to jest jeden z lepszych. Także wygląda na to, że będą solidne LPczki. Ale jak tu się zachować z tym kanciarzem? No jeśli nie mamy odsetek, to możemy po prostu działać na szybko. Trzask prask mógłby nas przyspieszyć i da nam też komponent. Nie będzie. Kolejny Zak. Trochę kusi, ale wydaje mi się, że to jest bejcik. Dobra, kładziemy tutaj pasek i teraz muszę te przedmioty rozdać. Także położę tutaj i tutaj, tylko po to, żeby ten trzask prask działał. No i wracając do tego kanciarza, będziemy po prostu robili tak, że jak już będziemy mogli wbić jakiś poziom, to wbijamy ten poziom i tyle. Czasem Kayle na 3 gwiazdkach ze szczęśliwym Zakiem, który ma przedmioty. W sumie ten Zak nam mocno ratuje sytuację. No i proszę bardzo, wbijamy poziom. Dołożymy sobie Zaka, z tego względu, że Niko nie miałaby tutaj żadnej synergii obecnie, a że Zak jest ulepszony i posiada jakieś synergie, no to lepiej go wrzucić. Wezmę sobie jeszcze tę Kajzę, no bo czemu nie? Aha, tutaj jakaś załoga. Kayle cały czas sobie rośnie. Nie, naprawdę bardzo szybko ją trafiliśmy. To był dobry wynik. Nie wiem, czy w ogóle wspomniałem, ale Kayle teraz dobrze gra się pod upiory. I właśnie my zamierzamy zrobić coś takiego tutaj. Bo wcześniej jak nagrywałem, to nagrywałem pod molochów. No dobra, tutaj różdżka byłaby super, zwłaszcza że tam jest jeszcze Zak. Dobra, był. Już go nie ma. Łuk też został zabrany. Pasków już nie ma. No to pozostaje nam K'Sante, którego chcemy wziąć, bo jest upiorem. Dobra, chociaż tyle. Jest Zak i jest też Malzahar. Dobra, w tym momencie tego K'Sante chcemy wrzucić zamiast jednego Zaka, z tego powodu, że jest czwartym upiorem. Poziomu wbić nie możemy, bo nas nie stać, więc czekamy. Teraz ta Niko też nabrała sensu, z tego względu, że K'Sante jest obrońcą, a raczej protektorem, przepraszam. I wtedy ta Niko już coś może wnieść. Trzymam tego Zaka, bo może się gdzieś tam naturalnie ulepszy, ale czekać na niego nie będziemy, bezsensownie rolując. Jest ciekawszy pojedynkowicz, także sobie zamienimy i wbijemy sobie poziom. Dołożymy Niko, ustawimy się w taki sposób i owocek poleci na Zaka. Może regeneracja niech będzie, choć wolałbym coś lepszego, a że już Kayle ma bardzo fajny owocek, to zaraz sobie coś przekręcimy. No i zobaczcie, taka szybko trafiona Kayle i w miarę ubrany tank, żeby ona też mogła coś postrzelać. To jest naprawdę game changer. To pokazuje, jak ważne w TFT jest tempo. I jedni mówią, że na przykład jakaś kompozycja nie działa, innym ta kompozycja działa. No i prawdopodobnie u podstawy wszystko sprowadzało się do tempo. Czyli ten, któremu zadziałało, miał lepsze tempo, a ten, któremu nie zadziałało, miał gorsze tempo. Także taka ciekawostka. Dobra, zobaczmy. Może wreszcie coś dokończymy na tej Kayle. No i dokończymy. Całkiem sensowne itemki. Mamy Guinsoo. Teraz z tego Kobuko by się przydało zdjąć. Także waga ciężka Darius zamiast Kobuko. Zrobimy sobie pogromcę olbrzymów, damy też jedną piąstkę. I może te dwie piąstki na razie zostawmy, bo może z tego wyjdą przedmioty na Varusa. Także może chwilowo piąstkę położę na Aszce, żeby to tempo jakoś tam jeszcze przyspieszyć, coś tam dołożyć do pieca. No i proszę bardzo, Bryza. Teraz Kayle już jest w miarę ubrana, to już w ogóle powinno być bardzo łatwo. Patrzymy, czy ten poziom możemy wbić. Jeszcze nie. Wola włóczni raczej nas nie interesuje.
Tutaj jest ciekawy wybór między wyniesieniem a leczącymi kulami. I może leczące kule? A może przeszywający wzrok? Ej, to jest ciekawe. Wezmę to. Poziomu jeszcze wbić nie mogę. W każdym razie to wygląda całkiem nie najgorzej, ten przeszywający wzrok. Kayle się rozpędza, zaczyna zadawać nieuchronne obrażenia. Zresztą w finale może dać naprawdę świetny efekt. Zobaczmy na tym Dariusie, jak to wygląda. Troszkę tych nieuchronnych jest. 400, no tak nie za dużo było, ale coś tam jest. W ogóle ten ile ma kapeluszy na sobie. Wbijamy poziom, dokładamy sobie Malzahara. Chociaż w tej sytuacji chyba lepszy byłby Zac poziom drugi. No i tutaj czeka nas ostatni przystanek, czyli po prostu wbicie poziomu 9. W tej kompozycji wbicie poziomu 9 jest najważniejsze, ponieważ na poziomie 9 Kayle staje się najsilniejsza. Tam też znajdziemy szóstego upiora w postaci Varusa. Dlatego też jeśli gorzej nam idzie, to też warto jest wziąć pod uwagę jakieś tam ekonomiczne augmenty, które ułatwią nam potem wejście w ten 9. poziom. Ponieważ tak jak mówię, no ten 9 to jest podstawa. Polujemy tutaj na różdżkę. No niestety, różdżka nie jest nasza, natomiast mamy też miecze. Możemy pomyśleć o tym Varusie. Ulepsza się Neeko. Dobra, zacznijmy może od Shojina. Też trzeba przyznać, że całkiem niezłym trzymaczem przedmiotów dla Varusa jest Jhin, bo on też jest snajperem. Także jest to całkiem dobra opcja. No i mamy Udyra, to może wrzucę go w ten sposób. No więc tak czekamy sobie do tego level upa. Troszkę to potrwa przy tej naszej ekonomii, ale mamy stage 4-6, także myślę, że i tak stosunkowo szybko wejdziemy na ten 9. Dobra, tutaj mamy rundę do przodu. Szkoda, że te 3 sztuki złota dostajemy tylko w rundach z graczami. Myślę, że jak już tam zabierają całkowicie odsetki, to chociaż tutaj też powinniśmy dostawać. Mamy w każdym razie różkę, super, piękna sprawa. I co zrobić tutaj? Dobra, może tego Warmoga. Mamy też K'Sante. No i już prawie, 68 sztuk złota, to już bliziutko. Aha, no i te piąstki jeszcze połączymy na K'Sante, gdyż już komponentów pojedynczych nie będziemy dostawać. Chyba że gdzieś tam w późniejszych kołach można by je wybierać, ale skupimy się po prostu na pełnych przedmiotach pod Varusa. Kayle cały czas rośnie, już troszkę tych statystyk dostała. No i teraz w sytuacji, w której nie mamy Zaka trójki, będzie trzeba pomyśleć nad alternatywą. Albo jakiś Udyr, albo ten K'Sante jako main tank, ewentualnie może Popy. Mówiąc main tank, mam na myśli główną postać, która przyjmuje obrażenia. Wrzuciłem sobie tego Zaka zamiast Aszki, ponieważ i tak mam pojedynkowiczów na dwójce, także ta Aszka nie była potrzebna. Chwilowo to Jhin będzie trzymał przedmioty. No i Aszka tutaj widzę zemsta jest grana, ale muszę przyznać, że ten true damage, który wziąłem, to raczej nie jest powalający. A i dopiero do mnie dotarło, że trzymałem te komponenty tutaj i poziom nie wzrastał z tego mojego augmentu, także troszkę się tutaj wygłupiłem. Dobra, jeszcze jedna runda i wchodzimy w poziom. Tym razem walczymy na dziewczynki. To była zawsze dobra kompozycja. Aczkolwiek tutaj udaje się pogromić chłopka.
I prawie jesteśmy w top 4. Tutaj widzę Varusa i to mnie oczywiście interesuje. No muszę się pogodzić z tym, że to nie będzie przedmiot dla niego. Okej, został zabrany. No to skoro tak to wygląda, to może jednak wezmę, może Zaka wezmę. Teraz wystarczyłby tylko jeden Zak, żeby się ulepszyć. Zagrajmy w ten sposób. Nosimy sobie poziom i w tym momencie Kayla staje się dużo silniejsza. Mamy jeszcze tego Tytana. Na razie na Ginie niech sobie leży. I teraz znaleźć Varusa. To jest taki nasz cel. Przy okazji ten Zak jakby się ulepszył, to byłoby super. No i muszę mu owocka zmienić, bo tak stoję z tym owockiem. Miałem tam coś pozmieniać i co? Top 4. Boże drogi, no nie jestem w stanie dokończyć itemów na Varusa. Biorę jeszcze jeden Shojin. Pizza Strynda. Na razie Twisted Fate może na stół. No jest ten chłopek, on ma cały czas 100 punktów zdrowia. Malzahar trójka, no mocno, mocno. Cały czas ma takie mocne tempo. Chyba go nie wyprzedzimy. Poppy w sklepie. Dobra, jest Varus, wrzucamy go. Przerzucę przedmioty, tak żeby coś tam miał ciekawego. A ten tytan może na Poppy. Dobra, no i jak to wygląda? Cały czas liczę na tego Zaka jeszcze. To byłoby bardzo wygodne i przyjemne. W każdym razie wygrywamy. Poppy się ulepsza, Udyr również. No i pozostaje ten nieszczęsny Zac oraz Varus. Tutaj może chciałbym się ustawić po drugiej stronie, ale to jest naprawdę mocny stół. Odpalamy się, ale niestety bez szans. Boli mnie to, że tankuję cały czas tym Zakiem dwójką. To już popka pewnie byłaby lepsza, ale cały czas liczę na to, że trafię to ulepszenie. Ewentualnie może przerzucić to na dwa razy zaraz. A tak to ugryziemy, bo to nie ma sensu się męczyć. Także wjeżdża sobie Poppy. I może spróbuję tak stanąć. Zobaczmy, jak to wygląda. Popka podeszła pod Malzahara. Próbujemy się rozpędzić, no to nasza Poppy mimo wszystko dosyć szybko się roztapia. No i właśnie. No chyba tak, koniec. Także gościu na 100 HP wygrał. Niemniej, Kayla bardzo grywalna. Dziękuję, że jesteście. Pozdrowka w TFT, wszystkiego dobrego i całuję w cy.